Katarzyno, a, a propos kompetencji cyfrowych, czy one są kompetencjami przyszłości, tak definiowane, zawsze budziło mój opór. Jako też wieloletni pracodawca od lat nie zdarzyło mi się przyjmować ludzi tylko i wyłącznie na podstawie jakichś świadectw, a dużo bardziej na podstawie tego, co reprezentują sobą zwyczajnie jako ludzie.
Mhm.
I zawsze to budziło we mnie bunt, że przez lata hołdowaliśmy takiemu myśleniu, że nie wiem, programowanie jest kompetencją przyszłości. Myślę, że ta obecna sytuacja i to, że świat zmienia się wokół nas dynamicznie, jest bardzo kompleksowy, zmienny, tym bardziej pokazuje to, że tymi rzeczami, którymi niedostatecznie rozwijamy i cały czas doceniamy jako kompetencje przyszłości, są te kompetencje związane z tym, co my posiadamy jako ludzie, jak my potrafimy się uczyć, jak dbamy o to, żeby pielęgnować coś, co się nazywa wytrwałością, jak rozwijać ten element zdrowia emocjonalnego, inteligencji emocjonalnej. Przestrzeń, w której się znaleźliśmy teraz, bez bliskości i kontaktu osobistego z szerszym kręgiem ludzi. Myślę, że to jest też takim testem na to, jak w tej sytuacji sobie radzimy, jak budujemy czy odbudowujemy te swoje potrzeby emocjonalne, jak jesteśmy w stanie pracować w złożonym, różnorodnym środowisku. To wpływa na to, jak rozwijamy te nasze umiejętności kognitywne, poznawcze, ale też te osobiste. Kolejną kompetencją jest kompetencja nie przekazywania wiedzy podstawy, ale nauki myślenia. Kiedyś jeden z moich dyrektorów <laughs> powiedział właśnie takie zdanie, które cały czas po latach we mnie rezonuje, mówi: wiesz Zosia, jak miałabym tak podsumować krótko naszą dotychczasową szkołę, to można powiedzieć, że przez wiele naszych polskich szkół można przejść przez wszystkie etapy edukacji i nikt cię nie zapyta, co naprawdę myślisz. Kierują się tylko kluczem odpowiedzi, czyli to, na ile faktycznie uczymy tych umiejętności myślenia. Kolejnym ważnym elementem jest element związany z taką wewnętrzną sterowalnością, czyli też zdolnością odnajdywania sensu. Można powiedzieć, że koronawirus zafundował nam taki zbiorowy, duży test na to, jak wygląda świat bez pracy, jak człowiek dzisiaj w tym teście sobie poradził, że praca to jednak coś więcej niż tylko zarabianie pieniędzy, to też pewna rutyna, element poczucia sensu. Czy my jesteśmy w stanie w tej sytuacji ten element sensu odnaleźć, jak się adoptujemy, jak się właśnie uczymy nowych rzeczy, oduczamy i uczymy, a nie odtwarzamy tylko to, co było. I uczenia właśnie takiej adaptacji i też elastyczności. Ja myślę, że, że to są te kompetencje, na których też od samego początku jako, jako Humanites staramy się budować i, i w oparciu chociażby o te kompetencje też zbudowana jest nasza Akademia Przywództwa dla Dyrektorów.